Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu i od razu proszę tam zauważyć, szafa jest zamknięta. E, wcale jej nie zamknęłam przed włączeniem aparatu, nie, w ogóle. Ale w każdym razie jestem, e, słuchajcie, teraz na etapie sprzątania chałupy. Jak na razie widać, e, no, średnio, na, no, no dobra, żeby nie było, że jestem jakąś pedantką czystości. Em, no jest okej, ale jeszcze gdzieś tam muszę e, poogarniać Maksia pokoik mm, i, i, i kuchnię. Dlatego, że, moi drodzy, bardzo teraz ważna informacja. Mm, robię e, fotki mieszkania. Dlaczego? Dlatego, że mieszkanie zostaje sprzedane. Czyli po prostu będziemy sprzedawać mm, e, mieszkanie. Co do dalszych planów, dowiecie się po prostu później, dlatego że jeszcze nic nie jest, tak wiecie, na maksa potwierdzone, dopiero gdzieś tam małymi kroczkami do przodu. Też na razie nie chcę jakoś wychodzić w przyszłość, bo nie chcę zapeszać, też nie chcę krakać, wiecie, i w ogóle, żeby gdzieś tam poszło nie po mojej myśli. Póki co, no jest pod górkę, mam nadzieję, że gdzieś, gdzieś za niedługo będzie w końcu z górki, ale wierzę w to, że tak będzie. Także co, zabieram się, słuchajcie, za ogarnianie, za robienie zdjęć tych, tego mieszkania. Już jest kilka zainteresowanych. Mam nadzieję, że dość łatwo nam to pójdzie, dość szybko sprzedamy to mieszkanko. No i właśnie, słuchajcie, sorry, że tak gadam na początku zawsze tego vloga i, i zauważyłam, że też dużo jest komentarzy właśnie, o, przestań już gadać, bo ten vlog to pięć minut gadania, a potem jest vlog. No trudno, no taka po prostu jestem, muszę sobie pogadać, wygadać na początku i tyle. Dziś również podpisuję umowę, ponieważ kupuję w końcu auto pięciodrzwiowe, ekonomiczne, no i czarne. <laughs> Hatchback. To, na czym mi zależało, to, na czym zależy babie, typowej babie, jak kupuję auto, nie? Kolor? <laughs> No i ekonomiczne, żeby było tanie. No ale w każdym razie tak jest. Ma być ekonomiczne, pięciodrzwiowe, mm, czarne. To były moje wymogi. No, także dzisiaj kupuję, już, już, już wszystko jest potwierdzone, już żeśmy negocjowa- negocjowali, także wynegocjonowałam, tak? Dobrze to się mówi? E, cenę taką, jaką chciałam, e, więc dzisiaj już będzie elegancko, fajnie, na osiemnastą mamy właśnie spotkanko, żeby tą umowę podpisać. Mam nadzieję też, że pójdzie wszystko gładko. E, I, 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 i nie przedłużam, zabieram się za sprzątanie. W ogóle nie wiem, czy wy wiecie, ale ja ostatnio przełamałam się do sukienek i to są moje ostatnie e, zdobycze. I to jeszcze w ogóle obczajcie, jakie długie. Dlaczego wiszą na drzwiach? Dlatego, że moja szafa, źle ją trochę zaprojektowałam i e, po prostu jest, wiecie, no za, za krótkie tutaj, e, ta długość jest za krótka.
Od tego drążka śmiesznego i te sukienki po prostu mi się tutaj gniotą. Więc wiszą sobie, proszę Państwa, na e, drzwiach. Pięknie się ładnie prezentują, elegancko, ale nie dążę do tego, tylko do tego, że w końcu przełamałam się, moi drodzy, do sukienek. Dziś oczywiście nie mam zamiaru jej nakładać ani jednej, ani drugiej, dlatego że one tak sobie wiszą, ja tak na nie patrzę i tak, kurde, no ubiorę czy nie ubiorę, ubiorę czy nie ubiorę, ale ja ostatnio naprawdę zaczęłam się przełamywać do rzeczy, których gdzieś tam e, wcześniej myślałam, że nie, totalnie nie są dla mnie. E, tak jak torebki, <laughs> tak jak sukienki. No, staję się kobietą, moi drodzy. Czas dorosnąć. <laughs> Ja no, żartuję oczywiście. Wyobrażacie sobie to, jakim ja jestem geniuszem? Dostałam wiadomość, em, Orlen, paczka, coś tam, coś tam. No i wiecie, nie, nie wiedziałam o tym, że zamawiałam wcześniej paczkę. No i wiedziałam, że gdzieś dzisiaj ma przyjść. No i jak przeczytałam Orlen, no to myślałam, że wiecie, w paczkomacie jest, <laughs> na Orlenie. I pojechałam, słuchajcie, przez całe miasto. Całe miasto przejechałam, żeby pojechać na Orlen i odebrać paczkę. I co się okazało? Że to nie jest ten punkt, tylko w sklepie się odbiera tą paczkę, że to po prostu ta paczka tylko nazywa się Orlen Paczka. Blond włosy, blond włosy, no ale no, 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 no trudno, no życie. Jestem mega ciekawa, to właśnie przy Maxa sandałki, z tego co pamiętam, chyba tak. Także lecimy je szybciutko odpakować. W ogóle ostatnio, jak wiecie, jestem wielką vintage'arą. Mm, sprzedaję, kupuję, sprzedaję, kupuję i zamówiłam Maxowi. A co to jest? Ej, ale w ogóle fajna paczucha. Z takimi bo bąbelkami. Elegancko, jeszcze się z takim czymś nie spotkałam na Vinted, także yy, sandałki. Takie najeczki, proszę bardzo. Stan po prostu genialny, jak na daną cenę. I będziemy mu przymierzać, jak tylko wezmę go i odbiorę z przedszkola. Mam nadzieję tylko, kurczę, że będą dobre, dlatego że Maksymilian, słuchajcie, pomimo tego, że ma cztery latka, mm, ma taką wielką szkitkę, ma rozmiar dwadzieścia osiem na dwadzieścia dziewięć, coś takiego, także stopę ma dość, dość, dość dużą. I czasem wiadomo jak to, zresztą na pewno będą wiedziały, o co chodzi wszystkie mamy, że każdy but ma totalnie inną rozmiarówkę co do dzieciaczka, co nie? Także niby tu jest dwadzieścia osiem, niby wkładka siedemnaście centymetrów, ale niby pisze siedemnaście centymetrów, a jest na przykład osiemnaście. Także Nike, Adidas, Puma i te wszystkie inne marki mają naprawdę te śmieszne rozmiarówki. Jak nie będzie dobra, to po prostu weźmiemy i sprzedamy z powrotem na Vinted. Także jestem bardzo ciekawa, czy będą dobre, ale takie ładniutkie, maleczki, fajne. Mam nadzieję też, że będą wygodne.
Dobrałam Maksymiliana. Aha, tak, to jest twój samolot i w ogóle, <laughs> słuchajcie, dzisiaj miał pretensje do mnie. Dlaczego ja mu nie wzięłam łyżeczki? Bo dostał e, jogurt z przedszkola i pretensja, słuchajcie, dzisiaj.
A ja mam samolot i kolega dał.
Dlaczego nie wzięłaś mi łyżeczki? Co ci wziął?
Kolega.
Kolega ci dał? Ale ty masz fajnych tych kolegów. Że oni ci te samoloty robią, ci powiem.
Nie, bo ja mam tego, tego i tego i tego. Tyle mam.
Tyle masz kolegów? To ile to razem? Pięć. Lecimy do domku, bo przyszły ci twoje sandałki.
A ja nie będę.
No Jezus Maria, kocham ten etap tego dziecka, kocham.
Mi się nie podobają.
Bo ty nawet nie wiesz jakie, oszuście. Uwaga, reakcja Maksymiliana na nowe buty. Obstawiam, że zaraz będzie. Będą chimerki. Przymierzamy bucik na tą wielką szkitę, o której wam wcześniej mówiłam. Gdzie jest drugi but? Tu jest drugi but. To nie jest zabawne, Maksymilian. Ty masz dużą szkitę, ty wiesz o tym? Ty sobie zdajesz z tego sprawę? Masakra jakaś. Mam nadzieję tylko, że będzie dobre, bo kurczę, naprawdę dziś chciałabym, żeby te...
Mama, a mogę wziąć do przedszkola?
No, no w nich akurat będziesz mógł chodzić do przedszkola. Bo słuchajcie, ja zamówiłam Maksymilianowi wcześniej na basen, nie, na basen masz inne buciki.
Na basen?
Eee, wcześniej te adidaski takie białe, które wam pokazywałam i on za każdym razem, kiedy idzie w nich do przedszkola, one są takie brudne od tego piachu, od tej trawy, że już po prostu przestałam mu ubierać e, te buty do przedszkola, dlatego mu gdzieś tam specjalnie właśnie zamówiłam takie czarne. Wiecie, czarne to jest takie, że jak gdzieś tam się ubrudzi, to chociaż nie będzie tego widać. Idealne są na ciebie. Pokaż. Nie no, bomba i safir mysza.
No tak!
Dobrze ci się w nich chodzi? Ty, ej, kolego.
Co?
No już myślałam, że w butach będziesz mi na kanapę wchodził. No to wtedy bym się zdenerwowała. Wiesz o tym?
Wiem.
No.
A osiągnąć?
Możesz ściągnąć teraz, no. Jak jesteś w domku, to ściągnij i po prostu...
A umiem tak.
No bo tak można i tak można. No i znowu szafa otwarta. Ja pierniczę. Ja naprawdę się nigdy nie nauczę tego, żeby zamykać tą szafę. Słuchajcie, ogólnie z Maxem jest mega ciężko co do butów, bo ma teraz takie swoje dziwne humorki, dziwne takie bunty i na przykład jak mu coś się nie spodoba, to nie będę tego nosił, nie będę tego nosił. No i gdzieś tam jest czasem taka mała borudka. I ostatnio właśnie też była taka sytuacja, że na urodziny dostał od mojej babci, czyli jego prababci, takie dwie fajne bluzy z dinozaurami. Po prostu mu coś się nie spodobało i nie nałożył ani razu tej bluzy. Pomimo tego, że naprawdę gdzieś tam się starałam go namawiać i w ogóle, to co wy, nie ma opcji, on nie nałoży i koniec. Także nie wiem, czy po prostu to przechodzi każde dziecko taki jakiś śmieszny buncik, czy, czy po prostu on tak ma. Co nie?
Mamuś, a mama tych butach iść bez skarpetek?
Słucham. Też można chodzić bez skarpetek. Jak ci nie będzie przeszkadzało, to możesz chodzić bez skarpetek.
To będę.
Moi drodzy, będziemy teraz coś robić szybkiego do jedzonka i zaraz będę zawoziła Maksymiliana do Kuby. I co? No i ja podpisywać umowę.
Och. <laughs> Max zażyczył sobie, słuchajcie, łódki z kartki papieru i musiałam wbić na YouTubie tutaj mm, instrukcję, w ogóle jak to się robi, tylko jesteśmy ciekawi, czy w ogóle nam to wyjdzie, dlatego że ta kartka jest mega twarda, więc nie wiem, czy nie będziemy robić tej z miękkiej, co? Jak myślisz? Z tej czy z tej?
Ale to będzie jak...
Z której? A tu jest taki samolot, który um, on średnio mamie wyszedł, ale kolejne będą lepsze.
E, ale to będzie jak cioci.
Dobra, lecimy.
To jest jak...
No i proszę bardzo, efekt końcowy. Niestety z tamtego nam nie wyszło, bo był za twardy. Zadowolony pan? Co? Robimy kolejne łódki?
Nie, bo tamten musi być samolot, bo ja lubię, ja babci Marty, babcia, dziadka i ja cioci.
Aha, no dobrze, okej. No to...
To będzie samolot, a to łódka.
To czyli co, samolot? Ja chyba nie jestem dobra w te samoloty.
Ale musisz, jak nie.
No, chyba jednak e, łódki mi lepiej wychodzą.
Chyba nie będzie zdolna.
Ja nie będę zdolna?
Jak nie zrobię samolotu.
Jak nie zrobię samolotu, to ja nie będę zdolna?
Tak.
Okej, dobra, robię go, robię go. Mam motywację teraz.
No
<laughs> No dobra, samolot ujdzie w tłumie.
mm. To, to rzuć.
I co? Jestem zdolna? To dawaj.
Tak. No, ale ty rzuć.
Ja mam rzucić?
Tak, to zobaczymy, czy poleci.
<laughs> On chce, żebym ja zrobiła test.
Nie poleciał.
<laughs> Poleciał, tylko że po prostu ja nie umiem rzucać.
Luję.
No, to ty musisz. O, widzisz? Ty już to lepiej zrobiłeś niż ja.